Wszystkich, jestem Mełkow dwadzieścia jeden. Przepraszam was, że, że włączam nagrywanie od tego momentu, ale jak zobaczyłem te szkielety, to po prostu... Zobaczcie, jakie one słodziaszki. Okej, mam przed sobą bitwę. Chciałem tylko zobaczyć, czy to jeszcze się nagrywa. To owszem, nagrywa się. Przepraszam was za te wstawki, ale po prostu... Jestem jeszcze nowy, tam nie rozgryzłem jeszcze paru mechanik związanych z nagrywaniem. A, a propos nagrywania. Od jutra powinien być już nowy mikrofon. Zapiszę grę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mhm. No. Mhm. Um, przepraszam was na chwilę, ale mam telefon. Okej. Dobra, skończmy turę. Widać. O, miałem wam pokazać tych krwawych rycerzy, sobie właśnie przypomniałem. Wybaczcie. Um, jak mówiłem, postaram się o nowy mikrofon na następny odcinek. Um, jak widać, też chciałbym wam powiedzieć, że naprawdę fajnie, że jeszcze wczoraj, jak wchodziłem na YouTube'a, miałem piętnaście wyświetleń, dzisiaj wszedłem i mam trzydzieści trzy. Dziękuję. I to wcale nie w takim zerowym czasie nagrywania. Wiem, że tam jeszcze długość nagrywania nie jest jeszcze ok, ale e, bardzo się cieszę, że po prostu do kogoś to docieram, to bardzo motywuje i cieszę się, że po prostu e, mówiąc to do siebie, nie robię z siebie wariata większego niż jestem. No. Ale wiecie co? Obiecam wam, że pokażę wam te, tych rycerzy. Ja je wam pokażę. Mhm. Wyślę tutaj posiłki. O, mamy Uruk Dominium, Inkwizycja. I gdy podbiję całą tą wyspę, to nie wiem. Albo będę kontynuował, albo pomyślę nad czymś nowym zupełnie.
Ty, generał, wracasz? Nie, ty powinieneś wrócić. Okej. Zobaczmy. Pójdziesz ty tu. I potrzebuję oddziały. Po pierwsze, ci idą. Czy ja właśnie coś zrobiłem? No, niestety nimi nie poszarżuję sam. Więc jedziemy. Mm. Jesteś rycerze naszej katedry. Naprawdę fajne są te ekrany ładowania. Widać, że są to jakieś tam coś w rodzaju screenów z gry. Ale naprawdę miło, miło, że coś takiego właśnie zrobili, że to nie jest tak, że strzelili z normalnego medievala, tylko że widać, że to jest zrobione. Dobra. Zobaczmy, jak wyglądają ci nasi mroczni rycerze. Mm. Mm. Miodzio. Wielkie rycerze. A, to nie mają takie długie rycerze. To są ci, którzy, z których się śmieją, że mają takie duże miecze, że aż na konie działają. Dobra. Tu mam trochę... Jak którzy to? To są ci najemnicy, których też możemy werbować normalnie. Chciałem jeszcze zobaczyć tych walachickich bandytów, bo ich jeszcze nie widziałem. Aha. E, czyli... Okej. Już myślałem, że to Alterelia, ale na szczęście nie. Mhm. Mhm. Jak widać, mam dość sporo łuczników. I nawet nie potrafię ich ustawić. Jestem takim niubkiem. A, bo ci autentycznie się ukrywają. Fajnie, fajnie, fajnie. No i oczywiście generał na tył nasz Duke Vlad. A reszta jazdy zapraszam tutaj.
A jednak nimi pojeżdżę. Czyli to są tacy sami, tylko na koniach. Jedziecie. Ciekawe, czy to też są wampiry, czy... Łączyć to i jechać w nich. A walachijscy też. Chciałbym zobaczyć tylko... Oczywiście z tych zrobimy grupę. Dziękuję bardzo. Podejdziemy od strony pagórka. To są ci łucznicy, jacyś tam halabarnicy, jacyś teoretycznie janczarowie. A tu jest gwardia generalska. Zobaczymy, jak są dobrzy ci miecznicy na jazdę. Zobaczmy. Mhm. Tylko szkoda, że generałowie nie są jacyś lepiej zrobieni. Uważam, że po prostu, że jednak kapitanowie to jest coś, co powinno być na przykład jakoś... Powinien mieć jakąś świetną, błyszczącą zbroję czy coś, a nie, że jest najgorzej ubranym żołnierzem w całym oddziale. Szczerze powiedziawszy, uważam, że ta jazda nie jest jakoś super. Chociaż tam mogę się mylić. Wy będziecie grupa. Nie, ty nie będziesz w grupie. Zobaczmy. E, naprawdę oni są odporni. Pewnie to jakieś wampiry czy coś. Ale naprawdę fajny oddział. Podoba mi się.
Nasi opryszkowie. Ci zajęli łuczników zabijaniem się. Wiem, że tracę głupi oddział. Uuu. I po co tak głupio podjeżdżać?
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Hmm, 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 hmm.
Only half the enemy force remains.
Szczerze powiedziawszy, jakoś nawet mi nie chce się ich ścigać. Hmm, jakoś tamte oddziały połączymy. Wyrzucimy te, które są zbędne. Drugi oddział tutaj biega. Zobaczmy, jak tam straty. sześćdziesiąt dziewięć do dziewięciu. Bardzo ładne. Chciałem, żeby były takie Age of Petty Kings. Nie wiem dlaczego jakoś tak nie udaje mi się jakoś rozgrywać tych bitew jakoś lepiej. Nie, może tam po prostu jakiś komputer bardziej czytuje.
Our lies dead. Slain by
Hmm. Ale to jest nieważne. Ważne, że teraz dożynamy ostatnich wrogów. Ogólnie bardzo mi się podoba pomysł, już jak już mówiłem, w ogóle tej modyfikacji, to znaczy...
the enemy general is slain.
A, to już wiem dlaczego były takie straty, bo walczyliśmy z Gwardią Generalską.
Our men are winning the battle. The enemy army is civilized people.
Dobra. Straty jeden do dwóch.
Aha, czyli to jest taki jakby... Tu mamy jakieś takie podsumowanie, że... Um, że mają nową technologię, że mają tych rycerzy krwi. Teraz im nikt nie podskoczy. Oczywiście Drakuli nikt nie podskoczy. Mhm. I w następnej turze zaatakujemy. Zobaczmy, co tu mam obniżone. Nie możemy, bo to jest zamek. A więc coś pobudujemy wreszcie. Mhm. Tam łódź. Dobra, to tyle pobuduję w tej turze. Zobaczmy, przejdźmy do następnej. Jest. Nie wiem, ile to nagrywam. I szczerze nawet nie mam co tak sprawdzić. Hmm, powiedzmy, że będę tak kończył na... jak mi się będzie chciało. Hmm. Jeszcze raz dziękuję za to, że ktokolwiek mnie ogląda, to bardzo motywuje. Jak się, powiedzmy, wchodziło wczoraj i się miało piętnaście wyświetleń, dzisiaj się wchodzi i ma trzydzieści. To jest takie wow. Hmm. Hmm. Czy oni mnie zaatakują w polu? A będzie wsparcie, czy nie będzie? Będzie, co, co oni chcą? Mm, okup, okup. Jak widzicie, tutaj okupuję miasta w Age of the Kings. Nie. O, tu jeszcze jest jakieś ich miasteczko. Jak słodziutko. Yy, trzeba będzie zbudować flotę, jak tylko będę miał jakieś tam większe pieniądze, żeby odbić, żeby zniszczyć tą flotę stąd. Mm-hmm. Uff, jacyś rebelsi. A jesteśmy najbardziej rozwiniętą frakcją, ciekawe. Mm-hmm, mm-hmm. Ałupy, welcome to... Dobra, wybaczcie, nie będę już śpiewał. Jakoś tak mi się wczoraj słucham z takich jakichś starszych piosenek. Jakoś tak... No wiecie, jak to jest, jak czasami człowiekowi coś wpadnie w ucho. Varadar.
Mhm. Wow! Jak widać, tutaj są te orły polskie, które mówiłem. Tu są jakaś flaga węgierska. Wow! Już wiem, dlaczego dostałem po dupie. Jeżeli oni mają tu takie możliwości konstrukcyjne, co oni tu mają? Aha, bo to jest zamek. I ja takie jednostki będę mógł budować, jakbym rozwinął jakiś zamek. Fajnie. Wallachian Archers. Poborowy Arquebusiers. No. Trzeba przyznać, że tu już są naprawdę fajne jednostki do werbowania. I następne osiem tysięcy. Rost. Ale to dziwne, bo tutaj mam większy zamek. A mimo tam nie mogę budować. To jest castle. A tu ten walnik. To jest też castle. A, to stąd wynika. Co można wyredukować dodatkowo. Wow. Dobra. W każdym razie to na tyle w tej turze. Może jeszcze nie w tym odcinku, ale na pewno w turze. Tutaj muszę zredu-, z, z, gdzieś tutaj zrekrutować generała. Chyba są jeszcze ta wyspa. Obok ta mniejsza jest zajęta przez nich. Mhm. Zaraz też się przeleczę, jak będę miał większe jakieś tam złoża gotówki, żeby wyprodukować. Ciekawi mnie, jak tam inne tury. Yy, nie tury, tylko inne cywilizacje sobie radzą. Właściwie czemu by nie spojrzeć? Nie będę oglądał się na najbliższe wyspy, tylko powiedzmy tam poglądam, jak tam wygląda sprawa na innych. Mm. Albo wiecie co? Nie. Zobaczymy to na końcu mm, yy, oglądania, jak to mniej więcej w innych miejscach świata się dzieje. Teraz jak skończę z, to, z tą wyspą i te, tymi mniejszymi wokół, to się zastanawiam, co robić dalej. Czy uda uderzać na Lenape, czy na Nordland, czy na Europe, czy na Moskale. Nie wiem. O, właściwie.
An honor to serve.
Tu rekrutujemy generała. Tu chyba w Waradarze mogę? Nie mogę. Hmm. Zobaczmy, co mi to da. Czyli tu sześćset do osiemset biorę. Okej, biorę. Tu się buduje, tu się buduje, tu się nic nie buduje. Tam do budowy. W kolejkę. Okej. Jak widać, naprawdę miło, miło, sympatycznie. Dracula rządzi, będzie rządził światem. Mm. Pamiętacie, jak mówiłem, że nie będę plądrował? Chuj. Mm-hmm. Potrzebujemy czegoś do... Stewardz? O, ci opryszki to kolejni strzelcy. Wow! Szczerze powiedziawszy, nie wchodziłem na oddział, wiem tylko, że to działa. Wiem tylko... Sprawdzałem... O! Powiem tak. Że z tego modu to wiem tylko, że on działał wcześniej. Tyle. To są jacyś... Mm, wikingowie? Chyba tak, wikingowie. Jak widać, nasz Drakulka. Vladuś, Vladuś, Wladek, Wladimir. Yy, trochę, chyba trochę awansował. Trochę sobie popił krwi. Jest mi z tego powodu bardzo przyjemnie. Yy, teraz chciałbym zorganizować trochę armii Zorawik.
Jak tylko znajdę tu jakiegoś generała, to te oddziały prześlę. Tutaj też z Wladkiem. Zajmę tutaj miasto i będę ca- miał całą wyspę dla siebie. Też, jak widać, zaraz wam pokażę na oddziały, że po prostu bez budowy infrastruktury nie będę miał szansy w późniejszym okresie yy, gry praktycznie walczyć z komputerem, który będzie miał pewnie masę elity, znając po prostu Medievala, że komputer spamuje armiami elitarnymi i z którymi po prostu zwykłymi chłopami nie damy rady i trzeba nam, trzeba nam lepsze oddziały. Fajne też jest to, że w tej modyfikacji, że praktycznie każdy zamek, nie, przepraszam, nie każdy zamek, tylko mamy możliwość rekrutowania jednostek wynikającego z naszej kultury, jak i z tego, że po prostu przejmiemy jakiś zamek i tam na tym terenie znajdują się powiedzmy jacyś bojarzy. I ci bojarzy będą teraz słuchać się nas zamiast naszych wrogów. Bardzo przy... zamiast tego wataszka sułtanat. Waszchta. Waszchta. Mhm. Ciekawe jak to będzie z urokami też. Bym... O, jedyna po co bym teraz otworzył sobie mapę, to po to, żeby zobaczyć, gdzie są urokowie. I po prostu się do nich przeszedł. O, jak widać, mamy już naprawdę fajny przychód. Co nam się przebudowało. Hmm. Po pierwsze na rozwój kładziemy, a dopiero potem na inne pierdoły. Trochę mnie denerwuje ten span armii. Tam wiem, że kiedyś go wyłączałem w Warhammerze. Mm. U znajomego tam jakoś się tam obczailiśmy te skrypty. Może tu też wyłączę, nie wiem. Jeśli teoretycznie generała zrekrutowałem. Tu. Jakoś zróbmy tak.
Na pytanie, co będę nagrywał dalej, bo wiadomo, że tego nie będę nagrywał wieczność. Też pewnie... Powiem tak, jeżeli chodzi o nagrywanie ym, Age of Petty Kings, to oczywiście będę nagrywał do momentu, w którym podbiję całą północ. Czyli tam został... Czyli chyba połowę już mam. Znaczy, chyba teoretycznie jedną trzecią mam na starcie. Teraz mam już chyba z połowę. Zająłem tam jeden zamek i zaraz zdobędę dary. A co dalej? To nie wiem. Po prostu myślałem, żeby kupić StarCrafta dwa Legends of the Void, kiedy będzie i go nagrać. Ale najpierw po prostu nie chcę się rzucać na głęboką wodę, że zaraz o mnie zhejtujecie, że o, nie znam fabuły StarCrafta i takie tam pierdoły. Jeżeli chodzi o StarCrafta, właśnie fabuła. W jedynkę grałem u kuzyna na wakacjach, w dwójkę, znaczy się nie w dwójkę, ale Heart of the Swarm grałem, nie grałem, tylko oglądałem na YouTubie. Bardzo przyjemnie się oglądało. Co tam dalej? I myślę, żebym znał jakąś fabułę. W jedynkę jeszcze gram, jak powiedzmy przeżywa to swoją pierwszą młodość. To był bodajże rok. Może nie dwa tysiące czwarty? Chyba tak. W dwa tysiące czwartym grałem. I tutaj wtedy, kiedy też grałem w Warcrafta trzeciego. O, może jego bym nagrał? Nie, myślę, że jest dużo. Nie wiem. W każdym razie zobaczymy. Jak będę miał jakąś taką oglądalność, to na pewno coś wymyślę do nagrywania. Zobaczymy, która godzina. Wiecie co? Ja nie wiem, jak długość tego odcinka, ale trochę mi się śpieszy. W każdym razie dziękuję. Mam nadzieję, że to ktoś ogląda. Mam nadzieję, że dalej będą mi wskakiwać wyświetlenia. I mam nadzieję, że ten mikrofon, który dzisiaj kupię, się do czegokolwiek przyda, z wyjątkiem czasami pogrania ze znajomymi. Dzięki.